Czołem moi drodzy, Albatros z tej strony. Dzisiaj przedstawię Wam 5 najlepszych suplementów na budowanie masy mięśniowej. Jeśli Wam się podobają takie materiały, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, będę miał motywację, żeby przekazywać Wam więcej wiedzy. Przechodzimy do tematu. Na początku jeszcze chciałbym Wam wspomnieć o podstawach budowania masy mięśniowej. Jeśli tych podstaw nie macie, to niestety żadna suplementacja Wam nie pomoże. O podstawach chodzi mi głównie o Waszą podaż energii w ciągu dnia, czyli podaż kalorii, bilans makroskładników, Wasz trening i Waszą regenerację. Jeśli te podstawy nie będzie tych podstaw u Was, niestety nie zbudujecie masy mięśniowej i żadne suplementy Wam w tym nie pomogą. Czyli najpierw ogarniamy sobie podstawy, a później ewentualnie możemy uzupełnić te podstawy odpowiednią suplementacją. Lecimy z głównym tematem, czyli 5 najlepszych suplementów dla budowania masy mięśniowej. Pierwszym suplementem, i tutaj Was nie zaskoczę, będzie to sławna kreatyna. Kreatyna zwiększa zapasy fosfokreatyny. Fosfokreatyna jest odpowiedzialna za gromadzenie cząsteczek ATP, natomiast ATP, cząsteczki ATP jest to paliwo dla naszych mięśni, więc dzięki temu mamy więcej siły, co przekłada się na lepsze efekty. Oprócz tego kreatyna chroni nasze mięśnie przed rozpadem, przyczynia się do budowania beztłuszczowej masy mięśniowej, poprawia wydolność i energię oraz pozwala na lepszą i szybszą regenerację. Najbogatszym źródłem kreatyny jest głównie mięso i ryby. Optymalna dzienna dawka będzie to spożywanie około 5 gram kreatyny. Natomiast żeby dostarczyć 5 gram kreatyny z mięsa lub ryb, musielibyście zjeść około 1 kg jakiegoś mięsa. Jak spojrzycie sobie na tą tabelkę, to zauważycie, ile potrzeba zjeść danego produktu, aby dostarczyć 5 gram kreatyny. Więc ciężko byłoby przejeść tyle mięsa, dlatego kreatyna w formie suplementu idealnie nam się tu sprawdzi. Drugim suplementem będzie witamina D. Witamina D odpowiada za prawidłowe funkcjonowanie naszych mięśni, za prawidłowe funkcjonowanie naszego układu nerwowego, wpływa na syntezę białek, co pomaga w budowaniu masy mięśniowej. Niedobór witaminy D może objawiać się osłabieniem, zmęczeniem lub brakiem motywacji do wykonywania treningu. Witamina D ma duży wpływ na przyswajanie wapnia i fosforu. Wapń odgrywa kluczową rolę w skurczach mięśni.
Jeżeli jest go zbyt mało, mięśnie nie będą pracować jak powinny. Fosfor pełni ważną funkcję w procesach wytwarzania energii i przewodzenia bodźców nerwowych. Także witamina D może również poprawić wyniki sportowe. Najlepszym źródłem tego związku jest nasza własna produkcja poprzez ekspozycję na światło słoneczne. Źródłem witaminy D są też tłuste ryby i w niewielkich ilościach jaja, mleko i na przykład wątroba. Dawkowanie witaminy D jest uzależnione od wielu czynników. Przyjmuje się, żeby spożywać około od 800 do 2000 jednostek dziennie, natomiast dla osób aktywnych może okazać się, że ta ilość jest niewystarczająca, więc stosuje się nawet 4000 jednostek, a nawet i więcej. Kolejnym suplementem jest beta-alanina. Beta-alanina zwiększa wytrzymałość naszych mięśni. W rezultacie trening może trwać dłużej i może być efektywniejszy. Beta-alanina również zwiększa poziom karnozyny w naszych mięśniach, co sprzyja budowaniu masy mięśniowej, ponieważ karnozyna służy jako bufor, zmniejszając kwasowość mięśni podczas ćwiczeń. Dzięki temu jesteśmy po prostu w stanie zrobić więcej na treningu. Jeśli chodzi o dawkowanie, powinniśmy spożywać od około 3 do 6 gram suplementu dziennie, a jeśli chodzi o skutki uboczne, beta-alanina jest w pełni bezpiecznym suplementem i można ją stosować przez długi okres. Jedyne co, to możecie odczuć charakterystyczne mrowienie, jednak trwa ono krótko, no i nie zawsze występuje. I to jest normalnym, naturalnym objawem pojawiającym się po spożyciu właśnie beta-alaniny. Kolejnym suplementem, już czwartym, będzie kofeina. Kofeina stymuluje nasz ośrodkowy układ nerwowy. Po spożyciu kofeiny mamy więcej siły, polepsza się nasza koncentracja. Dzięki temu trening jest efektywniejszy i przekłada się to na lepsze budowanie masy mięśniowej. Kofeina również sprawi, że będziecie mogli wydłużyć swój trening poprzez opóźnione uczucie zmęczenia. Dzięki temu dostarczycie mocniejszy impuls dla mięśni, który pozytywnie wpłynie na proces budowania masy mięśniowej. Jeśli chodzi o dawkowanie kofeiny, ustalono, że bezpieczną dawką Dla osób dorosłych będzie przyjmowanie 400 mg kofeiny dziennie. W dużym uproszczeniu jest to odpowiednik 4 filiżanek kawy. Skutkami ubocznymi spożycia nadmiernej ilości kofeiny, na przykład powyżej 500 mg dziennie, to na przykład wysoka pobudliwość, bezsenność, problemy żołądkowe, arytmia, zwiększona diureza, czyli zwiększona częstotliwość oddawania moczu. Kolejnym suplementem będzie cytrulina. Cytrulina powoduje, że nasze naczynia krwionośne, nasze żyły się powiększają. Dzięki temu zwiększa się przepływ krwi, a wraz z tą krwią zwiększa się przepływ składników odżywczych, które odżywiają nasz mięsień. Cytrulina również wpływa na produkcję cząsteczek ATP, czyli cząsteczek, które są paliwem dla naszych mięśni. Pomaga zwiększyć wydolność mięśni. Oprócz tego cytrulina zmniejsza bóle mięśniowe, potocznie zwane zakwasami, poprawia skurcz mięśni, obniża ciśnienie krwi oraz zwiększa produkcję hormonu wzrostu. Jeśli chodzi o źródło cytruliny, najwięcej znajduje się w arbuzie, w mniejszych ilościach w melonie, ciemnej czekoladzie, wątrobie, dyni, ogórkach, a także w roślinach strączkowych. Także tutaj też najlepszą opcją pewnie będzie suplementacja, ponieważ ciężko będzie dostarczyć odpowiednią ilość cytruliny z tych produktów. Jeśli chodzi o dawkowanie cytruliny, zaleca się stosować od 2 do 6 gram cytruliny dziennie. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał był pomocny. Pamiętajcie o podstawach, a później o suplementacji. Jeśli materiał był pomocny, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, Albatros, i widzimy się w kolejnych materiałach.